Cześć wszystkim, z tej strony Rapitronics. Zapewne poznajecie tego pana. Otóż jesteśmy u pana Piotra po raz drugi. Przygotowujemy tym razem materiał ze żniw, czyli bizon z hydrostatem w akcji.
Zapraszam miłośników, także pokażę Wam, jak to działa. Za chwilę właśnie przejdziemy na pole. Włączymy, uruchomimy bizonika.
Pełnej relacji spodziewajcie się w niedługim czasie. Teraz tylko taka zajawka, że byliśmy, że nagraliśmy i niedługo premiera. Także subskrybujcie nasz kanał i do usłyszenia. Cześć!
To myślę, że jest suche i raczej dobre.
Raczej tak. A kurzyć się kurzy.
Tak, czyli jest dobre. Czyli co, robię obroty i jedziemy.